Czy wiesz, że istnieje brazylijska roślina, która może oczyszczać tętnice, kontrolować poziom cholesterolu, łagodzić bóle stawów, a nawet zwalczać przedwczesne starzenie się? A co najbardziej zaskakujące, może ona rosnąć w twoim ogródku już teraz, nawet nie wiedząc, jak potężna jest. W dzisiejszym filmie pokażę ci, w jaki sposób Embaúba może odmienić twoje zdrowie po sześćdziesiątym roku życia, chroniąc twoje serce, kości, a nawet pamięć. Zostań ze mną, ponieważ to, co zaraz odkryjesz, może zmienić twoją rutynę i uwolnić cię od wielu cierpień. Rozdział pierwszy. Roślina, która odtruwa organizm i chroni serce. Czy kiedykolwiek słyszałeś o embaubie? Być może nazwa brzmi dziwnie, ale to, co ta roślina robi dla organizmu osób po sześćdziesiątym roku życia, jest po prostu niewiarygodne. W czasie, gdy nasze krążenie zaczyna wykazywać oznaki zmęczenia, nasze nogi są cięższe niż powinny, a nasze serce wydaje się bić mocniej, natura oferuje nam coś cichego, ale potężnego. Embaúba to roślina pochodząca z Brazylii i znana pod różnymi nazwami w różnych regionach, ale tak naprawdę liczy się jej wpływ na nasz organizm. Bogata w błonnik pomaga regulować pracę jelit i zapewnia uczucie sytości, które zapobiega przejadaniu się. Ale to nie wszystko. Kontroluje wchłanianie węglowodanów, przyczyniając się bezpośrednio do zdrowej utraty wagi, co z biegiem lat staje się coraz trudniejsze. Jego regularne spożywanie pomaga ustabilizować ciśnienie krwi i chroni serce przed chorobami układu krążenia, co jest niezbędne dla tych, którzy żyją już od dziesięcioleci i czasami mają złe nawyki. Odżywia również dobre bakterie w jelitach, wzmacniając układ trawienny, który często jest osłabiony po sześćdziesiątym roku życia. Nie wspominając już o mocy przeciwutleniaczy, które zwalczają poważne choroby, takie jak różne rodzaje raka, jednocześnie poprawiając trawienie tłuszczów, zmniejszając wydzielanie kwasów żółciowych i zapobiegając tworzeniu się kamieni. Wszystko to opiera się na diecie zawierającej proste liście, które można spożywać w herbatach lub sokach, przekształcając ciężką i zmęczoną rutynę w ścieżkę większej lekkości energii i ochrony ciała. Embaúba zawiera również fosfor i miedź, dwa podstawowe składniki odżywcze dla zachowania zdrowia kości i zębów struktur, które naturalnie stają się bardziej kruche wraz z wiekiem. Jeśli żyjesz z bólem stawów, masz trudności z chodzeniem z powodu stawów lub nie masz już takiej samej jędrności zębów, powinieneś wiedzieć, że ta roślina może być sprzymierzeńcem.
A dla tych, którzy obawiają się grypy, która nigdy się nie kończy, lub przeziębienia, które przychodzi i odchodzi, Embaúba jest jeszcze bardziej imponująca, ponieważ zawiera prawie dwa razy więcej witaminy C niż pomarańcze. Nie tylko wzmacnia układ odpornościowy, ale także pomaga w leczeniu zapalenia oskrzeli astmy, a nawet uporczywego kaszlu, który zakłóca sen. Wszystko to z działaniem przeciwzapalnym, które łagodzi ból mięśni i kości, tak powszechny w starszym wieku. To tak jakby natura postawiła przed nami cichego, ale zdecydowanego sprzymierzeńca, aby stawić czoła wyzwaniom związanym ze starzeniem się z większą godnością, mniejszym bólem i większą nadzieją. Rozdział drugi. Sekret przeciwko starzeniu się i cholesterolowi. Czy kiedykolwiek spojrzałeś w lustro i poczułeś, że twoja skóra jest zmęczona, naznaczona, traci blask? A może spędzałeś całe dnie z bolącymi kośćmi i zmęczeniem, które nie ustępowało nawet po odpoczynku? Embaúba? Ta mało znana roślina może to zmienić. Walczy z przedwczesnym starzeniem się dzięki wysokiej zawartości selenu naturalnego przeciwutleniacza, który chroni skórę przed szkodliwym działaniem wolnych rodników odpowiedzialnych za zmarszczki, zwiotczenie i nieestetyczny wygląd. Ale to, co czyni go jeszcze bardziej wyjątkowym, to fakt, że robi to wszystko od wewnątrz, poprawiając zdrowie wewnętrzne, dzięki czemu efekty pojawiają się na zewnątrz. I na tym się nie kończy. Kontroluje cholesterol tak skutecznie, że jest już stosowany w naturalnych związkach mających na celu detoksykację krwi i udrożnienie tętnic. Oznacza to mniejsze ryzyko zawału serca, mniejsze ryzyko udaru mózgu, większą swobodę chodzenia, spokojnego oddychania i życia bez ciągłego strachu przed nagłym atakiem serca. Rozpuszczalne i nierozpuszczalne włókna rośliny współpracują ze sobą w celu usunięcia nadmiaru tłuszczu z krwi, normalizacji poziomu glukozy i ochrony trzustki. Liście Embaúba zawierają antocyjanidyny, substancje, które pomagają kontrolować skoki poziomu cukru we krwi, bardzo poważny problem dla osób starszych z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym. Przekłada się to na mniej zawrotów głowy, mniej dezorientacji umysłowej i więcej energii. Dla tych, którzy żyją z ciągłym bólem, takim jak artretyzm i reumatyzm, działanie przeciwzapalne Embaúba jest prawdziwą i niedrogą ulgą. Jej herbata jest prosta w przygotowaniu i można ją pić dwa do trzech razy dziennie. Wystarczy podgrzać wodę, dodać liście, przykryć i odczekać kilka minut. Ten gorący napój przynosi ukojenie ciału i duszy, łagodzi ból, a także nawadnia organizm. Sprzyja również rozszerzeniu naczyń krwionośnych, wspomagając krążenie.
i zapobiegając miażdżycy tętnic, jednej z dolegliwości, które najbardziej dotykają osoby starsze. A to jeszcze nie wszystko. Embaúba jest stosowana jako środek zabliźniający w maściach do leczenia ran i stanów zapalnych, a nawet jest bezpieczna dla diabetyków, którzy cierpią na rany, które się nie goją. Jego działanie moczopędne zwalcza retencję płynów, poprawia wygląd skóry i zmniejsza powstawanie celulitu, co wpływa nie tylko na próżność, ale także na komfort fizyczny. Ale uwaga, kobiety w ciąży nie powinny stosować tej rośliny, ponieważ ma ona właściwości, które mogą zakłócać ciążę. Dla wszystkich innych, zwłaszcza tych, którzy czują, że ich ciało traci siły, że ich pamięć nie jest już taka sama i że ich witalność wydaje się zanikać w przeszłości, roślina ta stanowi nowy początek. Co najlepsze, nie pochodzi z apteki, ale z ziemi, z mądrości ludowej, z tego, co zostało przetestowane przez pokolenia. Wszystko, co musisz zrobić, to zrobić miejsce w swojej rutynie i sercu na prostą, ale głęboko transformującą zmianę. A teraz powiedz mi, czy wypróbowałeś już Embaúba, aby poprawić swoje zdrowie i samopoczucie? Jakie zmiany zauważyłeś w swoim ciele i energii w wyniku przyjęcia tej rośliny w swoim codziennym życiu? Skomentuj poniżej i podziel się swoimi doświadczeniami. Być może twoja historia zainspiruje innych do zrobienia kroku w kierunku zdrowszego i bardziej witalnego życia. Rozdział trzeci. Jelita. To drugi mózg, dbanie o nie może odmienić twoje życie. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak zmienia się twój nastrój, gdy twoje jelita nie pracują prawidłowo? Uczucie wzdęcia, zaparcia, które uparcie zakłócają twój dzień, dyskomfort pojawiający się tuż po posiłkach, wszystko to nie jest tylko kwestią trawienną, to także kwestia zdrowia emocjonalnego. Wielu ekspertów nazywa jelita drugim mózgiem i nie jest to przesada. Wewnątrz naszego układu pokarmowego żyje kolonia bilionów bakterii, które bezpośrednio wpływają na naszą odporność, energię, a nawet jasność umysłu. Z biegiem lat flora jelitowa ulega dezorganizacji, zwłaszcza jeśli nasza dieta jest uboga w błonnik i bogata w przetworzoną żywność, co niestety wciąż jest powszechne na stołach wielu starszych osób. Embaúba dzięki wysokiej zawartości błonnika działa jak prawdziwy przywracacz tej równowagi. Karmiąc dobre bakterie, sprzyja produkcji substancji, które zmniejszają stan zapalny w organizmie, zwiększają wchłanianie składników odżywczych i poprawiają produkcję serotoniny, hormonu dobrego samopoczucia. Oznacza to mniejszy niepokój, więcej energii i spokojniejszy sen. Często zdarza się, że osoby po sześćdziesiątym roku życia śpią gorzej, budzą się kilka razy w nocy i czują się zmęczone nawet po wielu godzinach leżenia.
Dbanie o jelita z pomocą roślin takich jak Embaúba to naturalny i skuteczny sposób na zmianę tej rzeczywistości. I nie mówimy tu o drogich lub niedostępnych rozwiązaniach, ale o zwykłej, codziennej herbacie lub świadomym włączeniu liści i naturalnych preparatów do swojej rutyny. Wszystko, czego potrzeba, to dyscyplina i szczere pragnienie lepszego życia, aby budzić się z energią i bez ciągłego ciężaru na brzuchu lub plecach. Trawienie poprawia się, wchłanianie witamin staje się bardziej wydajne, a nawet umysł wydaje się pracować lepiej. Kto by pomyślał, że coś tak prostego może mieć tak głębokie skutki? Jest to rodzaj cichej, ale rewolucyjnej zmiany, która znajduje odzwierciedlenie w sposobie poruszania się, reagowania na wyzwania dnia, a nawet w relacjach z innymi. A wszystko zaczyna się w jelitach. Rozdział czwarty. Pomocna dłoń przeciwko cichemu bólowi, który pojawia się wraz z wiekiem. Ile razy wstawałeś z łóżka z zesztywniałym ciałem, bolącymi kolanami, ramionami lub plecami? Ile razy chciałeś wyjść na spacer, ale samo założenie butów stało się przykrym obowiązkiem. Starzenie się niesie ze sobą cichy, uporczywy ból, który często jest ignorowany lub leczony lekami, które maskują objawy, ale nie rozwiązują problemu. W tym miejscu natura zaskakuje nas po raz kolejny. Embaúba ze swoimi właściwościami przeciwzapalnymi wykracza poza trawienie i krążenie. Działa bezpośrednio na ból, na przewlekły stan zapalny, który osadza się w stawach, mięśniach, a nawet kościach. Dla tych, którzy żyją z zapaleniem stawów, artrozą lub bólem reumatycznym, jej ciągłe stosowanie może oznaczać prawdziwą ulgę, przerwę od codziennego cierpienia, które tak często jest naturalne z powodu wieku. Ale tak nie powinno być. Starzenie się nie musi być synonimem bólu. Można żyć lekko autonomicznie, z mniejszą liczbą wizyt u ortopedy i większą liczbą spacerów na świeżym powietrzu. Herbata Embaúba, gdy jest często spożywana, może zmniejszyć poranną sztywność, poprawić mobilność, a nawet zapobiec nadmiernemu stosowaniu środków przeciwbólowych, które przeciążają wątrobę i nerki. Nie tylko ciało jest wdzięczne. Wraz z mniejszym bólem pojawia się więcej radości życia, więcej chęci do interakcji, dbania o dom, rozmawiania, bycia obecnym. Ciągły ból jest niewidzialnym więzieniem, które odbiera radość nawet z najmniejszych rzeczy. Dlatego wprowadzenie takiej rośliny do swojej rutyny to nie tylko dbanie o swoje ciało, to gest miłości do samego siebie. Zwłaszcza dla tych, którzy czują się zapomniani, którzy wierzą, że ból jest normalny i że niewiele mogą z nim zrobić. A zawsze jest. A zmiana może zacząć się od prostego nawyku. Filiżanka herbaty, odrobina troski, życzliwszego spojrzenia na siebie, ponieważ życie nadal może być pełne ruchu, osiągnięć i komfortu. Trzeba tylko dokonywać wyborów, które honorują naszą historię i szanują nasze ciało.
A Embaúba, tak skromna i tak potężna, może być jednym z tych wyborów. Jeśli dotarłeś tak daleko, zrozumiałeś już, dlaczego Embaúba jest tak potężna dla osób w podeszłym wieku. Pomaga kontrolować poziom cholesterolu, łagodzi bóle stawów, wzmacnia kości, poprawia trawienie, a nawet przeciwdziała przedwczesnemu starzeniu się. Wszystko to w naturalny i niedrogi sposób. Teraz chcę się dowiedzieć od ciebie, czy wiedziałeś o tej roślinie, czy kiedykolwiek używałeś herbaty Embaúba lub chciałbyś jej spróbować. Daj nam znać w komentarzach o swoich doświadczeniach lub pytaniach, ponieważ twój udział jest dla nas bardzo ważny. A jeśli ta treść miała dla ciebie sens, nie zapomnij jej polubić, podzielić się nią z kimś, kto mógłby skorzystać z tych informacji i zasubskrybować kanał. Tutaj rozmawiamy o zdrowiu z uczuciem, prawdą i szacunkiem dla twojej historii. Do zobaczenia w następnym filmie.